Siemano YouTube, kolejny odcinek serii poświęconej naturalnym przygotowaniom do zawodów. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy od oceny tygodnia i był to pierwszy tydzień po wprowadzonym refeedzie. Jeśli jeszcze nie widziałeś filmu z refeedu, to w niedzielę wleciał taki krótki bonusowy materiał właśnie z przedstawieniem, jak to się zmieniało, jakie były zmiany makro, treningu i co zadecydowaliśmy, żeby zrobić dalej. Waga na zdjęciach wyniosła teraz 87,67 kg, także prawie był to już najniższy pomiar i od czasu tego raportu też, tak jak z AJ-em się spodziewaliśmy, waga zeszła na najniższy pomiar, czyli w momencie, kiedy to nagrywam w niedzielę, to dzisiaj było to 192,6 funta bodajże, także nowa najniższa waga. No i też jak powiedziałem w filmiku z refeedem, była ucinka węglowodanów o 50 gramów, czyli teraz 300 węgli w treningowy i 200 węgli w nietreningowy dzień, także coraz mniej paliwa, ale mimo wszystko udaje się cały czas trening utrzymać na jak najwyższym poziomie i myślę, że to jest właśnie teraz priorytet, czyli nie dać sobie wmówić, że tej energii będzie mniej, bo owszem, energii faktycznie jest mniej, natomiast jest samopoczucie, mam nadzieję, że też to słychać, jest oczywiście bardzo dobre, bo czemu miałoby być złe, ale po prostu mimo wszystko priorytetem jest maksymalna dokładność wykonanych serii, czyli nie zajmować, nie rozpraszać się, nawet jeśli jest mało energii przy przechodzeniu między ćwiczeniami czy wejściu na siłownię, to w trakcie serii i tak tej energii jest wystarczająco, żeby tą serię dobrze wykonać. I tutaj tym bardziej myślę, trening rano po jednym posiłku się bardzo dobrze w tej sytuacji sprawdza, ponieważ to jest moment w ciągu dnia, kiedy tej energii jest najwięcej, jest taki szybki szczyt tej energii, potem cały czas ona spada w dół, więc trening rano ma najwięcej sensu. Jeśli chodzi o posiłki, wprowadziłem parę takich lekkich korekt, to znaczy przykładowo, jeśli teraz w dzień nietreningowy tych węglowodanów jest tylko 200, to może dziwnie zabrzmieć, ale szkoda mi marnować tych węglowodanów na produkty takie typowe, które kojarzą się z węglowodanami złożonymi, na przykład ziemniaki, nawet ryż czy właśnie kleik, tylko praktycznie większość węglowodanów pochodziła z różnych mieszanek sałat, marchewek, buraków, jabłek, nawet bananów, mimo że to są dość gęste źródła węglowodanów, niezbyt objętościowe, to mimo wszystko zauważyłem, że naprawdę świetnie się tego naczułem. Było to coś innego, taka różnorodność smakowa, ale dalej były to źródła, które bardzo dobrze toleruję, bardzo dobrze trawię i nie wpływają, nie powodują żadnego dyskomfortu. Także przykładowe posiłki to było na przykład właśnie taki miks sałat klasycznych, 200 gramów z burakami i do tego na przykład osobno 250 gramów kurczaka czy indyka, przykładowo takie posiłki, czy na przykład właśnie skyr z jabłkami i orzechami, tego typu rzeczy, czyli proste naprawdę produkty, które jesteśmy w stanie też łatwo wliczyć i zaplanować posiłki. No w przypadku orzechów na przykład, no to mamy i węglowodany, i białko, i tłuszcze, to nie jest to takie do końca czyste źródło tłuszczu, ale no to oczywiście musimy brać pod uwagę, planując posiłki na cały dzień, że nie każdy produkt to jest tylko jeden makroskładnik, tylko część właśnie rzeczy będzie miała i białko, i tłuszcze, węglowodany i trzeba to odpowiednio dopasować, ale myślę, że taki aspekt psychologiczny jest też tutaj w tej kwestii ważny, ponieważ wiem, że zostało już naprawdę mało czasu do zawodów i tutaj nie ma znaczenia, czy będę bardziej głodny, czy mniej, po prostu trzeba zaplanować, żeby były odpowiednio wyliczone posiłki, pełnowartościowe źródła białka, żeby się mimo wszystko znalazły warzywa i owoce, żeby zadbać też o wszystkie mikroelementy, minerały i tak dalej. I czy to jest jakieś najsmaczniejsze na świecie, czy nie, no to już jest kwestia tutaj drugorzędna. I tak naprawdę, jeśli chodzi o jakieś zmiany po refeedzie, ciężko mi tutaj się dokładnie odnieść, natomiast myślę, że samo poczucie jest lepsze niż w poprzednim tygodniu. Czy na to miał wpływ refeed, czy sama bliskość zawodów, również ciężko mi tutaj ocenić, ponieważ myślę, że ekscytacja związana z coraz po prostu większą bliskością samego startu, tych dni zostało coraz mniej, to też będzie miała wpływ na samo poczucie. Na pewno czasami to może też być słyszalne, mogę się powtarzać, czy jakoś brnąć w zdania, które nie mają sensu, ale też coraz ciężej jest nad tym zapanować. Mimo wszystko staram się cały czas wmawiać, że ta energia jest, nawet jeśli nie objawia się to podczas chodzenia, raczej jest to takie człapanie niż chodzenie, no to jeśli sobie będziemy cały czas wmawiać, że jest energia, czujemy się dobrze, no to też tak będziemy odczuwać, a jeśli byśmy się starali cały czas być tacy zdołowani, o Jezus, jeszcze zostało ileś tam tygodni, zmęczenie jest wysokie, no to po prostu nie jest właściwe podejście. Także jeśli chodzi o reakcję organizmu i takie oczekiwania, myślę, że naprawdę gładko wszystko przebiega do tej pory. Refeed sprawdził się idealnie, zobaczyliśmy, że organizm fajnie zareagował, sylwetka była bardziej nabita, wróciła do życia i im dłużej o tym myślę, to myślę, że jednak był to jakiś wpływ też na poziom energii, ponieważ faktycznie czuję różnicę. Jeśli miałem porównać po prostu tydzień poprzedni z tygodniem tym, to czuję się lepiej, trenuje mi się lepiej, nawet sen jest trochę lepszej jakości, także wszystko tutaj na plus, a jakby jednocześnie waga schodziła dalej w dół, forma się wyostrzała, także po prostu tutaj nic dodać, nic ująć. Dziś takie właśnie bardziej krótkie przemyślenia związane z okresem po refeedzie, ponieważ teraz jestem w stanie już równo tydzień po tym określić i też, żeby mieć taką świadomość, że czasami jeśli sobie odpowiednio to wszystko poukładamy w głowie, to po dalszym ucięciu kalorii możemy czuć się lepiej niż jak te kalorie były wyższe. Na przykład tutaj tak do tego dziwnie podchodziłem, że chciałem, naprawdę liczyłem na to, że te kalorie utnie i gdyby kalorie nie uciął, to miałbym takie poczucie, że może nie, że to jest za proste, tylko że jakoś, że za dobrze się czuję. I to też będzie temat odcinku czwartkowego. Takie właśnie przemyślenia. Też daj znać w komentarzu, czy masz podobne rozkminy. Czasami się zastanawiam, czy nie czuję się za dobrze jak na ten etap prepa, ale to dokładnie poruszymy w czwartek. Będzie to taki bardziej filozoficzny odcinek przemyślenia, ale myślę, że może to być pomocne, jeśli teraz przygotowujesz się do zawodów lub oglądasz ten odcinek na przykład za rok i właśnie chcesz się przygotowywać, to, że na pewno jest to coś, nad czym warto się zastanowić i może właśnie przechodzisz przez podobną sytuację, także takie rozważania już w czwartek. Na razie i do usłyszenia.